Cześć, Marcelku. Ty se stoisz i się bawisz z Toffikiem, tak? Bo ty jesteś taki duży. Marcelek. Cześć. No. Marcel ma zabawę. Mój biedny Marcelek. Cześć. Marcelku. Tak, tak. Marcel szczęśliwy i bawi się Toffikiem, tak? Na stojąco, a co? Kto mi zabroni, nie? Jak jestem duży. To wypatrzył gwiazdkę, tak? <laughs>